Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki Przepowiednia wydawnictwa Akapit Press. Jest to książka autorstwa pani Emilii Kiereś i myślę, że doskonale znacie tę autorkę. Jest córką pani Małgorzaty Musierowicz. Ilustracje w książce są magiczne i to już widać po jej okładce. Jest to baśń, piękna, magiczna baśń o wolności, o miłości, o poszukiwaniu swojej drogi, co możemy przeczytać na tylnej części okładki, a przede wszystkim o odpowiedzialności za drugiego człowieka. Książka jest w twardej oprawie, jest przepięknie wydana. Nie mogę się przestać nią zachwycać. Te ilustracje są po prostu magiczne. Adam i Klara, oni są głównymi bohaterami tej książki, lecz w prologu poznajemy historię sprzed lat. Wydarzenie, do którego tutaj dochodzi, dzieje się w taborze cygańskim, gdzie na świat przyszło dziecko. Tutaj jeszcze nie znamy jego płci. Na świat przychodzi dziecko. Niestety mama tego dziecka wkrótce umiera i cygani zajęli się nim. Trafił on do wozu mamki i cyganka Mura, ona bardzo chciała poznać przepowiednię tego dziecka i poszła podsłuchiwać, co mówią wieszczki losu na temat tego dziecka. Niestety do taboru zbliżali się zbójcy. Nasza cyganka z dzieckiem uciekająca w głąb lasu. Chcąc uratować to dziecko i jednocześnie nie chcąc się z nim rozdzielić, cyganka powiesiła chustę na drzewie i w chuście ukryła dziecko. I to jest koniec prologu. Nie wiemy, co było dalej. Kilkanaście lat później zaczyna się już historia Klary i Adama. Klara była niewidomą dziewczyną i rodzeństwo mieszkało razem w domu po swoich rodzicach. Cały ich dom był podporządkowany Klarze i pewnego razu do ich domu wraca ich dawna opiekunka, która ma zająć się Klarą podczas nieobecności Adama. Adam wyjeżdża sprzedawać garnki do innego miasteczka. No i ta nasza opiekunka obiecała mu, że zajmie się Klarą, ale niestety nie zrobiła tego tak, jak powinna. Klara w końcu postanawia uciec z domu, a Adam w tym czasie ma wypadek.
Cudem uniknął śmierci, no i trafił do taboru cygańskiego. Klara nie wie, gdzie jest Adam, a Adam, jako że miał dość duże obrażenia, będzie musiał jakiś czas w tym taborze pozostać. Klara postanawia odnaleźć brata. Co było dalej, tego nie zdradzę. Zachęcam do sięgnięcia po książkę. Jest to historia dla nastolatków, wiek czytelnika 10+ i myślę, że jest to bardzo dobry wiek na tę książkę. Rodzeństwo oczywiście się odnajdzie, chociaż nie będzie to łatwe. Tutaj znów pojawi się cyganka Mura, ale nie będę za bardzo zdradzać. Zachęcam do sięgnięcia po książkę. Poruszająca, wciągająca baśń. Myślę, że dorosłym również się spodoba, jeżeli lubią takie magiczne, baśniowe klimaty. A więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.